Okres Bożego Narodzenia powoli dobiega końca i trzeba sobie zadać to pytanie, czy we mnie dokonało się Boże Narodzenie? Jak ja przeżywam ten czas? Czy osobiście właśnie pozwalam, żeby Jezus się we mnie narodził? Czy może traktujemy Jezusa jak gościa świątecznego, który przychodzi i odchodzi i wszystko dalej toczy się tak samo? Święty Jan, opisując Boże Narodzenie, mówi między innymi: Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Pan Jezus nie chce być gościem, ale chce być mieszkańcem. Chce u nas zamieszkać. Przecież kiedy w rodzinie rodzi się dziecko, to nie cieszymy się tylko wtedy, kiedy się urodzi przez kilka dni, ale z tym dzieckiem zostajemy. I Jezus chce u nas zostać. Chce z nami mieszkać. Chce z nami zawsze być. Chce być w naszym sercu, w naszej rodzinie, w naszej wspólnocie, w naszych domach. Czy Jezus jest naszym mieszkańcem, członkiem naszej rodziny, częścią naszej wspólnoty? Wyrażamy to chociażby przez to, że w naszych mieszkaniach wieszamy święte obrazy, krzyż, żeby pokazać, Jezus jest z nami. Jezus tutaj mieszka. I obchodzimy Jego urodziny, inne święta. Patrząc na wydarzenie Bożego Narodzenia, przyjście Pana Jezusa na świat, możemy zobaczyć, że są takie dwie grupy ludzi, którzy pierwsi spotykają Pana Jezusa, którzy pierwsi oddają Mu pokłon. To oczywiście Maryja, Józef, pasterze. Cechuje ich prostota i pokora. A druga grupa ludzi to mędrcy ze wschodu, o których dzisiaj słyszymy. Ich z kolei cechuje mądrość. Szukali prawdy, czytali księgi, obserwowali przyrodę i się zastanawiali, jaki jest tego wszystkiego początek, jaki jest sens, po co to wszystko. I tak doszli do Pana Boga. I to są dwie drogi dochodzenia do Pana Boga, poznawania Go. To dla nas są dwie drogi. Jak będziemy pokorni i prości, odnajdziemy Pana Boga. A jak będziemy pyszni, wyniośli, zadufani w sobie, nie znajdziemy Boga. Jak będziemy mądrzy, będziemy szukać sensu, prawdy. Tak jak Edyta Stein mówi, kto szuka prawdy, szuka Boga, choćby nawet o tym nie wiedział.
Bo jak będziemy głupi, powierzchowni, jacyś lekkomyślni, żyjący tylko dniem dzisiejszym, przywiązujący się bardzo do swoich poglądów, odczuć, to nie znajdziemy Boga. Jak w Piśmie jest napisane, mówi głupi w sercu swoim, nie ma Boga. Ta droga mądrości wydaje się dłuższa i trudniejsza, bo mędrcy długi czas musieli wędrować do Betlejem. Niemiecki noblista, fizyk, teolog Max Planck powiedział: dla wierzącego Bóg stoi na początku, dla fizyka zaś na końcu wszelkich dociekań. Dziś przeżywamy uroczystość Objawienia Pańskiego, popularnie zwana Trzech Króli. Choć pewnie ani trzech, ani króli. W najstarszych malowidłach, choćby w katakumbach, nieraz jest przedstawiane dwóch króli, albo czterech, trzech, sześciu, a nawet 12. I raczej nie królowie, tylko mędrcy, astrolodzy, może kapłani perscy, ludzie bardzo wykształceni, pochodzenia pogańskiego. Tak się utarło trzech króli, dlatego że trzy dary złożyli. Ale święty Mateusz, opisując to wydarzenie, nie podaje liczby. Tradycja tym mędrcom nadała imiona Kacper, Melchior i Baltazar. Ich relikwie znajdują się w Niemczech, w Kolonii. Ci mędrcy ze wschodu zachowują się nietypowo i dary nietypowe przynoszą Panu Jezusowi. Widzą niemowlaka, dzieciątko Jezus. Padają na twarz i oddają Mu pokłon. Następnie otwierają swoje skarby i składają kosztowne dary, bo wszystkie te dary miały wielką wartość. Złoto, kadzidło i mirrę. Te dary tak nietypowe pokazują, kogo w tym dziecięciu widzą ci mędrcy. Objawiają jego tożsamość. Złoto wskazuje na to, że uznają w Jezusie Króla świata, Króla każdego z nas. Kadzidło jest używane podczas świętej liturgii. Ono oznacza godność kapłańską Pana Jezusa, to, że Jezus jest prawdziwym Bogiem. A mirra to wonna żywica drzewa balsamowego. Była używana i jest nadal w lecznictwie do chorób skóry, przewodu pokarmowego, do uśmierzania bólu.
Była używana do namaszczania zmarłego ciała. Pan Jezus, zanim został złożony do grobu, właśnie był między innymi mirrą nasmarowany. Ta mirra to zapowiedź śmierci i pogrzebu Pana Jezusa. Więc mędrcy przez te dary ukazują, że Jezus jest królem, że Jezus jest prawdziwym Bogiem, że Jezus jest prawdziwym człowiekiem. I trzeba, żebyśmy my, naśladując mędrców ze wschodu, przeżywając dzisiaj liturgię, też przyszli do Dzieciątka Jezus i złożyli Mu dary. Nie są to już złoto, kadzidło i mirra, ale to, co te dary oznaczają. Przyjdźmy do Pana Jezusa dzisiaj i powiedzmy: Panie Jezu, zamiast złota moim darem jest to, że na nowo ogłaszam Ciebie, przyjmuję jako mojego Pana i Króla. Ja chcę należeć do Ciebie. Ja chcę pełnić Twoją wolę, być Tobie posłuszny. Chcę być Twoim poddanym. Chcę, żebyś Ty rządził w moim życiu. Zamiast kadzidła, które jest symbolem modlitwy, ofiary, powiedzmy: Panie Jezu, moim darem jest to, że będę lepiej starał się o moje życie wewnętrzne, o moje zbawienie, że będę się z wiarą serca modlił, rozmawiał z Tobą, budował relacje z Tobą, że będę bardziej pobożnie przeżywał każdą mszę świętą, że będę dobrze przeżywał każdą spowiedź, że będę słuchał Twojego słowa. A zamiast mirry, która jest symbolem śmierci, powiedzmy: Panie Jezu, obiecuję Ci, że podejmę walkę duchową z grzechem, żeby to, co we mnie jest złe, uśmiercić, że podejmę umartwienie ciała, będę powściągał pragnienia swojego ciała przez wstrzemięźliwość. Nie będę szedł za tym, do czego ciągnie mnie ciało, ale do czego ciągnie mnie duch, żeby człowiekiem świętym, szlachetnym, dobrym kochać, a nie jak ciało mówi: szukaj przyjemności, wyśpij się, najedz, żeby było fajnie. Obiecuję Ci, Panie Jezu, że będę walczył z grzechem, że wyrzucę to wszystko, co nie jest godne dziecka Bożego, co nie jest godne chrześcijanina, co Ciebie rani, co niszczy moją relację, przyjaźń z Tobą. Chcę się poprawić, wyrzucić z mojego serca kłamstwo, gniew, nienawiść, zazdrość, pychę, lenistwo, nieczystość, podłość.
Pójdźmy dzisiaj do stajenki betlejemskiej. Uklęknijmy z wiarą i pokłońmy się Dzieciątku Jezus. Podziękujmy Mu za wszystko, co dla nas uczynił i nadal czyni. Pamiętajmy, że my także powinniśmy złożyć Mu dary, ofiarować prezenty. Niech Trzej Królowie pomogą nam zawsze widzieć w Jezusie Króla świata i naszego Króla, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka. Powoli kończy się Boże Narodzenie. Ale czy we mnie jest Boże Narodzenie? Czy nie zmarnowałem łaski tego czasu? A żeby odkryć, poznać Pana Boga, podążajmy drogą prostoty, pokory, mądrości, szukania prawdy, sensu. I złóżmy dzisiaj Panu Jezusowi te dary. Powiedzmy: Jezu, Ty jesteś moim Królem. Jezu, teraz lepiej zadbam o moją modlitwę, o moją mszę świętą, o przyjaźń z Tobą. A to, co jest złe, grzeszne, będę starał się uśmiercać, wyrzucać z mojego życia. Święci Kacprze, Melchiorze, Baltazarze, módlcie się za nami. Amen.